Opowieść o prawdziwym świętym Mikołaju. Już dawno strażnik miejski obwieścił nadejście nocy, ale mały Pawełek nie mógł zasnąć. Leżał na swoim posłaniu i wpatrywał się w jasne plamy, które malowało na ścianach wpadające przez okno światło księżyca. Myśli chłopca krążyły uparcie wokół wydarzeń dzisiejszego dnia. Przed obiadem przypadkiem usłyszał, jak tata opowiadał mamie o utracie pracy. Oboje płakali zatroskani o los licznej rodziny. Tak trudno będzie ją wyżywić. Pawełek westchnął ciężko i obrócił się na bok. Nagle za oknem rozległy się dziwne szmery. Sapanie i po chwili przerażony chłopiec zobaczył wsuwający się do wnętrza długi kij, na którym był zawieszony jakiś pakunek. Po chwili ktoś wyciągnął kij z powrotem, ale już bez paczki, która została na podłodze. To chyba nie jest złodziej, bo nic nie zabiera, wręcz przeciwnie, coś zostawił, pomyślał Pawełek. A jednak zadrżał, gdy zobaczył w oknie głowę nocnego intruza, który najwidoczniej chciał sprawdzić, gdzie wylądował pakunek. Nagle nieznajomy dostrzegł, że chłopiec nie śpi. Ich oczy się spotkały. Przez chwilę obaj milczeli, wreszcie obcy powiedział łagodnym głosem. Nie bój się, mały. Nie jestem złodziejem. Przyniosłem tylko... Mężczyzna przerwał, jakby zawstydzony. Co przyniosłeś? Zapytał Pawełek. Trochę pieniędzy dla twoich rodziców i zabawki dla ciebie, Pawełku. Czy ty mnie znasz? Tak, znam wszystkie dzieci, które chcę obdarować. Powiedz, kim jesteś, gdzie mieszkasz. To nieważne, ale opowiem ci krótko moją historię. Mój tata był bardzo bogatym człowiekiem. Miał wiele dóbr, posiadłości, niewolników. Teraz cały majątek należy do mnie, ale nie mogę pogodzić się z tym, że jest tak wielu biednych, potrzebujących ludzi wokół mnie. Pamiętasz, Pan Jezus powiedział, że więcej radości jest z dawania niż z brania. Tak więc w tajemnicy przed ludźmi pomagam komu mogę, a najbardziej lubię obdarowywać prezentami dzieci. To bardzo piękne, co mówisz, zachwycił się Pawełek. Czy mogę opowiedzieć o tobie rodzicom? Skoro już mnie widziałeś, musisz powiedzieć prawdę. A teraz żegnaj, mam jeszcze kilkoro dzieci do odwiedzenia tej nocy. To mówiąc, nocny gość zeskoczył na ziemię, by odejść, lecz Pawełek zerwał się z łóżka i wychylony z okna zawołał: jak ci na imię? Po chwili usłyszał cicho oddalający się głos. Na imię mam Mikołaj. Chłopiec długo patrzył w tę stronę, gdzie zniknął jego dobroczyńca. Później obudził rodziców i opowiedział im wszystko. Kiedy skończył, mama powiedziała zmienionym ze wzruszeniem głosem. To święty człowiek, po prostu święty.
To jedna z wielu historii, które można by opowiedzieć o świętym Mikołaju. Żył w trzecim wieku w mieście Mira, które znajdowało się na terenie dzisiejszej Turcji. Czynił tak wiele dobra, że w końcu nie dało się tego ukryć. Mieszkańcy miasta bardzo pokochali Mikołaja i wybrali go na swojego biskupa. Dlatego właśnie przedstawiany jest przez malarzy w wysokiej czapce na głowie i z długą laską w ręce. No i podobno nadal rozdaje dzieciom prezenty, tylko że teraz robi to przed świętami Bożego Narodzenia. Czy wy także go spotkaliście?